Witam wszystkich. Dzisiaj będziemy odkrywali sekrety dwóch miejsc. To znaczy, tutaj nie, w tym miejscu jest jeden chyba sekret. Ale dobra, po prostu będziemy zwiedzać. I tak jakby połowa tego miejsca jest po zrobieniu ludzika. Celowo na tą okazję zrobiłam tutaj takiego, o no dobra, takiego ludzika i dobrze, no zaczynamy tam, co tam będę wam gadać. No i dobra, i tutaj zresztą o tym raczej każdy wie, jak to ma Toca Boca. Jest taki pieseł, naprawdę cute piesek. Dobra. Tutaj za tym obrazem jest taki diament. I tutaj jest ogólnie połowa, ale na drugiej połowie, znaczy tutaj nie, tu nic nie ma. Dobra. A na drugiej połowie, czyli na tej, gdzie można zrobić sobie zdjęcia, do czego właśnie nawiązuję? Zrobimy sobie zdjęcie, ale nie swoje, tylko jakiegoś dziecka, bo nie, dobra, nastolatka i osoby dorosłej i starszej takiej, no. To może... Dobra, bierzemy ją. Ją i... I może... Nie, jego nie. Dobra, i może tą panią bierzemy. I dobra, postawimy ich tutaj. Wybieramy jakieś fajne tło. W sumie też są. Nie, dobra. Wybieramy jakieś fajne tło. To tło według mnie będzie fajne dla nich. Nie wiem, co będzie fajne. No dobra, bierzemy to. I cykamy zdjęcie. Tadam! I możemy to wziąć tutaj. To. Nie wiem, gdzie się wezmę, ale dobra.
Tutaj to sobie posiedź. Bierzemy teraz ją. Wybieramy dla niej na przykład takie, no nie. I cykam zdjęcie, ogólnie fajne. To jest ogólnie fajna funkcja w tym Toca Boca, no nie. Jej. No, na przykład. O, dla niej bierzemy to tło. Tadam! A da się obraz w obraz? Nie, nie da się. I tak jakby na tym obrazie, który teraz trzymam, no, jest ten typek, to żeby nie czuł się pokrzywdzony, to zrobię sobie z nim selfie. O. To może będzie o, na tym. Ty się posuń trochę, gościu. O, ślicznie. Dobrze, ogólnie tu nic nie ma ciekawego. Dobra, tego diamenta sobie potem do domu. Dobra, tutaj można sobie grać, to znaczy tej piłki to się nie da odbijać. Patrzcie, o, się rzuci i se leży, tylko nic nie robi. Tutaj za gazetami raczej nic nie mamy, czyli tak jak myślałam. Tutaj natomiast jest taki jakby spa. Dobra, nie wiem. Tutaj możemy sobie nalać tam pićko. Tą woda, no. Dobra, możemy zmienić tu muzykę sobie. No nie, i tak jakby jest to ten fajny motyw. Ja już wcześniej tutaj byłam, tak jakby postawiłam wszystko na miejsce, no nie, ale za tym jest tadam! Krampet! A da się tu usiąść? Nie, to chyba ten krampek tylko. A nie, nie wiem. Nie da się tego podnieść. Dobra, teraz idziemy tak jakby do komisariatu policji. A może tu jest jakieś pudełko? Nie ma. Nie, bo chciałabym coś w tym przenieść, w sensie ten diament i krampeta. Dobra, może w tym... Może w komisariacie coś będzie.
I też chciałabym przeprosić taką jedną osóbkę, bo tak jakby ona mnie poprosiła, żebym zrobiła film. Monia. Wiki, znajdź mu jakiegoś Monia. Jak coś tam brat tam przyszedł. Znajdź mu jakiegoś Monia. W sensie ten, wiesz, no jego Monia po prostu, no nie? Dobra, wracając. Chciałabym przeprosić taką jedną osóbkę, która mnie poprosiła, żebym nagrała filmik bogata versus biedna, czy coś w tym stylu, no nie. Po prostu tak jakby nie miałam na to zbytnio czasu, a jak nagrałam ten filmik, to musiałam go usunąć, bo tak jakby nie mogłabym wrzucić go na YouTube'a. Także no Nic.
Co?
Bawię się, że jestem youtuberką. No dobra, mam to komisariat. Dobra. Zaraz pewnie tutaj wylądujemy w komisariacie, także mi tej osóbce naprawdę jest... No postaram się to nagrać, no po prostu postaram się to nagrać. O wow. Dobra. O. Dobrze, tutaj jak widzimy jest ten samochód policji. Jezu. Nie da się. Dobrze i <laughs> przybiorę się za policjantkę XD. Dobra, czy ten róg? Dobra, da się zdjąć. Dobra. A dla ciebie, pieseczku, jest porządna dieta. Masz jeść tylko kostki. Jezu, czemu? Dobra. W ogóle to jest ten garaż. Nie, dobra, ja muszę sprawdzić, czy ten garaż... Czy coś jest za tym garażem? Nie ma nic, nie ma. Nie ma. Nie da się zdjąć zdjęć. Dobra, to ogólnie fajne kapelutki są. O, piesek będzie Sherlockiem. O, taka czapa pasuje. O, albo... O tak, ślicznie, tak, no. O, tu jest pani zdjęcie, także tu jest jakiś... O, złodziej. Chowam cię. Dobra. O nie, nie ma drugiego piętra, co?
Uff. Okej. Dobra. Tak jakby nic. No nie ma tu nic ciekawego. Ale że serio, że nie ma żadnych sekretów, no. Nie no, sekret jakiś musi być. Teraz wszystko wywalam. Co? Nie no, teraz to ja jestem kurczę wkurzona. Myślałam, że to będzie dłuższy odcinek. Ale serio nie ma tu żadnych sekretów. Muszą tu być jakieś sekrety. Dobrze. Nie no, serio. Oh, really?
Co będzie pierwszy?
Nie. Dobra, nie ma nic, nie ma. Tak samo jak i ja nie mam słów. No kurczaki. O fu. Ba. Nie ma nic, dobra. No to wygląda na to, że będziemy musieli się żegnać. Pa, pa i tak jak poczekajcie na następny odcinek. Bye!